Oto Suzuki Swace, kompaktowe kombi, które wygląda jak Toyota Corolla. Dlaczego? Zapraszam na test. To nie jedyna Toyota w gamie Suzuki. Parę miesięcy temu testowałem Suzuki Across, czyli Toyotę RAV cztery z napędem hybrydowym typu plug-in. Ciekawy samochód, chociaż potwornie drogi. Suzuki jest mocne w małe samochody, ale sprzedaje je głównie w Azji. Japońskiej marce nie udało się zawojować amerykańskiego rynku, z którego wycofała się z końcem dwa tysiące dwunastego roku. W Europie Suzuki próbuje utrzymać się dzięki crossoverom i małym samochodom miejskim. Oczywiście koncern ma też w ofercie motocykle i silniki do łodzi i w tych segmentach radzi sobie świetnie, ale w tym odcinku mowa o samochodach. W dwa tysiące dwudziestym roku Suzuki sprzedało blisko dwa i pół miliona samochodów, z czego zaledwie sto siedemdziesiąt jeden tysięcy w Europie. Suzuki brakuje w gamie silników spełniających nowe europejskie normy emisji i dlatego na gwałt potrzebuje modeli, które obniżą średnią emisję. Ale przy stosunkowo niewielkiej sprzedaży w Europie firmie nie opłaca się opracowywać nowych jednostek napędowych. Szybciej i taniej jest się z kimś dogadać. I tu wjeżdża Toyota Corolla. Cała na biało. Skoro Swace wygląda jak Corolla, to sprawdźmy, ile kosztuje jego ubezpieczenie w porównaniu do Corolli. Pomoże w tym rankomat kropka p l. Najtańsze O C dla Suzuki Swace kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych, a najtańszy pakiet O C, A C i Assistance to wydatek rzędu minimum dwóch tysięcy siedmiu złotych. A teraz Toyota Corolla O C od czterystu pięćdziesięciu złotych, czyli tyle samo, ale pakiet O C, A C i Assistance kosztuje tylko tysiąc osiemset czterdzieści trzy złote. Taka ciekawostka. Wybraliście już polisę? To mam dla Was jeszcze kod, dzięki któremu po zakupie polisy otrzymacie zwrot stu pięćdziesięciu złotych. Wystarczy po zakupie wejść na formularz zalinkowany w opisie filmu i podać kod M D R I sto pięćdziesiąt. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Suzuki Swace nie tylko wygląda jak Corolla. Pod spodem to jest Toyota Corolla z napędem hybrydowym wykorzystującym silnik jeden osiem. Przypominam, że Toyota oferuje też mocniejszą wersję z silnikiem dwulitrowym oraz benzynową jednostkę jeden dwa turbo. Pod maską udało się wprawdzie zmieścić znaczek Suzuki, ale zaraz obok jest naklejka Toyoty. Z przodu zmieniono zderzak, żeby naturalnie wkomponować logo Suzuki. Z tyłu trzeba by wytłoczyć osobną klapę bagażnika, więc zamiast tego naklejono łatę w miejscu, gdzie jest wklęsły owal na logo Toyoty.
Produkowany w fabryce Toyoty w brytyjskim Burnaston Swace ma identyczny jak Corolla T S Kombi bagażnik o pojemności niecałych sześciuset litrów w konfiguracji pięciomiejscowej. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie pojemność rośnie do ponad tysiąca dwustu litrów według metodologii V D A, czyli pojemność liczona jest prostopadłościanami o wymiarach dwieście na pięćdziesiąt na sto milimetrów. Są haczyki na siatki z zakupami i cięgna do zwalniania oparć w drugim rzędzie. Podłoga jest opuszczana i dwustronna. Można ją obniżyć, żeby przewozić większe przedmioty. Można też ją obrócić, aby nie zabrudzić miękkiej wykładziny. W stosunku do Corolli, którą testowałem dwa lata temu, zniknęło gniazdo dwunastowoltowe, za to po prawej stronie jest wnęka, identyczna jak ta po lewej stronie. Ale nie sugeruj się tym, bo specyfikacja na stronie importera mówi co innego. Pod podłogą mieści się roleta i siatka odgradzająca przestrzeń ładunkową, chociaż nie ma żadnego zabezpieczenia, więc będą się przesuwać podczas jazdy. Aby zdemontować siatkę, trzeba zwolnić oparcia w drugim rzędzie. W dodatku kasety rolety i siatki minimalnie ograniczają widoczność wstecz. Ale dzięki wyniesieniu rolety wyżej, pod roletą można postawić walizkę kabinową na sztorc. W głębi bagażnika jest schowek, prawdopodobnie przykrywający wystające spod kanapy akumulatory napędu hybrydowego. Ostrożnie na głowę. Z tyłu jest w miarę wygodnie. Sporo miejsca na nogi przy fotelu ustawionym dla kierowcy mojego wzrostu. Ja mam sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Miejsce nad głową jest akurat. Za to pod fotelem jest niewiele miejsca na stopy. Są uchwyty na napoje w podłokietniku i niewielkie kieszenie w drzwiach, nawiew klimatyzacji, ale to tyle. Z przodu Corolla. Zegary to cyfrowy wyświetlacz po środku i analogowe wskaźniki po bokach. System inforozrywki obsługuje już Apple CarPlay i Android Auto, więc nie musisz się nim przejmować. Pamiętaj tylko, żeby telefon podłączać do portu U S B nad kolanem pasażera, niebezpieczne miejsce, a nie w podłokietniku. Schowek w podłokietniku jest przeciętnych rozmiarów, podobnie jak schowek przed pasażerem. Do obsługi klimatyzacji są jeszcze fizyczne przyciski i pokrętła. Niewielkie, ale są. Pod panelem klimatyzacji jest półka na telefon z ładowarką indukcyjną. Niestety jest tak głęboko, że często zdarza mi się zostawić telefon w samochodzie. Brakuje przypomnienia o zabraniu telefonu. Takie przypomnienia pojawiają się na przykład w autach z grupy Volkswagena. Są uchwyty na napoje, ale brakuje półki na jakieś drobiazgi, których nie chcesz trzymać w schowkach. Kieszenie w drzwiach są przeciętnych rozmiarów. Mieści się w nich mój bidon, ale z kubkiem na kawę, oczywiście po wypiciu kawy, i jest problem.
Pierwsze, co rzuca się w oczy, a właściwie w uszy, to hałas. Cofnąłem się do mojego testu Corolli i było tak samo. Wyciszenie jest fatalne. Trzeba głośno rozmawiać z pasażerem z przodu, a do pasażera z tyłu trzeba niemal krzyczeć. Wewnątrz słychać i szum powietrza, i hałas opon, a jeśli gwałtownie dodasz gazu, to jeszcze dźwięk silnika. Aż sprawdzałem, czy wszystkie okna są podomykane. Są. Podobnie złe wygłuszenie pamiętam z Hyundai'a i trzydzieści Fastback, to też była puszka. Jedyna metoda, żeby to wszystko zagłuszyć, jest puścić głośną muzykę, ale wtedy dochodzi jeszcze słaby system audio. W Toyocie można zamówić opcjonalne audio J B L, w Swace'ie już nie. I nie, że chwalę te markowe systemy audio w samochodach masowych, nie. Po prostu te standardowe w aucie są jeszcze gorsze. Z plusów niskie zużycie paliwa, około sześć litrów na autostradzie, cztery i pół litra na setkę wszędzie indziej. Suzuki mówi, że Toyota obiecuje cztery i pół litra w cyklu mieszanym. Toyota obiecuje też czas od zera do setki jedenaście i jedna dziesiąta sekundy, mnie wyszło pół sekundy więcej. Sorolla prowadzi się przyzwoicie, wiadomo, że nie kupujesz tego samochodu do szybkiej jazdy, a do toczenia się w miejskich korkach, ale nawet toczy się to przyjemnie, bez napinki. Układ kierowniczy jest w miarę bezpośredni, zawieszenie i fotele są komfortowe. Suyota oferuje liczne systemy bezpieczeństwa i wspomagające kierowcę. Niektóre działają nieźle, jak adaptacyjny tempomat połączony z systemem wspomagającym utrzymanie na pasie ruchu. Inne gorzej, jak na przykład ten system, który rozpoznaje znaki drogowe, to znaczy on je sczytuje tylko, jak miniesz jakiś znak, a Swace nie ma nawigacji, więc jak kamera czegoś nie odczyta, to nie wiesz, jakie jest ograniczenie na danym odcinku. Jeszcze inne systemy są aż nazbyt skuteczne, jak system monitorujący ruch poprzeczny za pojazdem podczas cofania. Wyjeżdżałem tyłem z miejsca parkingowego na ulicę, widziałem zbliżające się pojazdy i system mnie ostrzegł, ale ponieważ kierowca chciał mnie wypuścić, to zwolnił. Zwolnił, ale nie zatrzymał się, co spowodowało, że system zablokował mi gaz. Samochód stanął i nie mogłem ruszyć. Dopiero kiedy drugi kierowca zupełnie się zatrzymał i zaczął sobie ciepło myśleć na mój temat, udało mi się dokończyć manewr i odjechać. Poza tym jest kamera cofania, system ostrzegający o pojazdach znajdujących się w martwym polu, czy system ostrzegający przed kolizją z przodu. Ceny Suzuki Swace zaczynają się od stu trzech tysięcy pięciuset złotych za bogato wyposażoną wersję Premium Plus. Testowy egzemplarz to druga, wyższa wersja wyposażenia Elegance za sto siedemnaście tysięcy pięćset złotych plus lakier. Porównywalnie wyposażona Toyota Corolla T S Kombi jest w podobnej cenie. Taniej można kupić Hyundai i trzydzieści Wagon. Porównywalnie wyposażony Volkswagen Golf Variant jest znacznie droższy, szczególnie że Suzuki udziela na samochód czternaście tysięcy złotych rabatu, czyli cena tego egzemplarza to niecałe sto sześć tysięcy złotych.
Toyota Corolla to samochód, który kupujesz rozumem. I tak samo powinno być Suzuki Swace, to znaczy rozum podpowiada Ci, że fajna ta Toyota, więc po co kupować Suzuki? Napisz mi w komentarzach pod filmem. Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.